Nazywam się Karl Rash i odtajnienie tych akt będzie moją ostatnią decyzją jako dyrektora laboratoriów biochemicznych. Słuchajcie uważnie. Musicie znać prawdę. Obcy, których nazywamy Sepidami, byli tu od milionów lat. Odkryliśmy ich podczas ekspedycji tunguskiej i przejęliśmy ich technologię. Dzięki zawłaszczonej wiedzy stworzyliśmy tę firmę. Stworzyliśmy grupę Raptor i wysłaliśmy ją na Lingshan, żeby przetestować eksperymentalny egzoszkielet bojowy, nanokombinezon. Dowódca oddziału, Prorok, był lepiej poinformowany, ale nawet jemu nie powiedzieliśmy wszystkiego. Nanokombinezon powstał z materiałów obcych. Nie mieliśmy pojęcia, że to obudzi uśpionych Sepidów. Tak wybuchła nasza pierwsza wojna z obcymi. Z oddziału Raptor przeżyło tylko dwóch. Psychol i Prorok. Proroka to wydarzenie zmieniło. Połączył się z Sepidami, ale przetrwaliśmy. Tyle, że nie pokonaliśmy obcych do końca. Dostosowali się do naszego świata i znów zaatakowali. Prorok walczył z nimi w Nowym Jorku, a jego nanokombinezon przeistoczył się w niezwykle potężną broń. Przez wpływ obcych bardzo upodobnił się do Sepidów, więc zastąpił zmutowane ciało, a potem obrócił broń Sepidów przeciwko nim i rozniósł ich siły na strzępy. Został jednak zdradzony. Cel bez mojej wiedzy zwróciło się przeciwko prorokowi. Podpisali się pod zwycięstwem w Nowym Jorku i teraz są w Waszyngtonie, przejmują władzę. Sepidzi są pokonani, ale ich technologia wciąż jest zagrożeniem. Cel wykorzystuje tę technologię, żeby zdominować wolny rynek. Proszę tylko o jedno. Znajdźcie proroka. Jest groźny, nie jest już człowiekiem, ale może powstrzymać cel. Musicie znaleźć proroka i módlcie się, żeby jeszcze raz stanął do walki za nas. Ostatni już raz.